Fani zauważyli też nietypową relację Antka, który zamieścił swoje zdjęcie w ciemnych okularach z dopiskiem goodbye. Czyżby na dobre żegnał się z Instagramem? Przypomnijmy, że podczas ostatniej rozmowy z Faktem aktor podkreślił, że jest w stanie zrezygnować z kariery dla zdrowia i spokoju swojego dziecka. Jeśli pytasz, czy jestem w stanie odstawić swoją karierę dla swojego życia, spokoju i zdrowia swojego dziecka, to tak. Jestem w stanie wystawić swojego Instagrama na licytację i przeznaczyć pieniądze dla potrzebujących. Wyjaśnił. Antek Królikowski umieścił na fotografii króliczka machającego łapką na pożegnanie oraz gifa ze skaczącym ananasem w domku. Chociaż aktor po ślubie zabrał się za budowę rodzinnego domu, to jak donoszą informatorzy Super Expressu, wrócił już pod dach swojej mamusi, Małgorzaty Ostrowskiej-Królikowskiej, która niczym lwica broni go przed krytyką. Joanna Opozda od czasu porodu mieszka już bez swojego męża. Ostatnio cała rodzina została przyłapana podczas wizyty w jej mieszkaniu. Wygląda na to, że Antek bał się spojrzeć mamie Vincenta w oczy sam.